Witam wszystkich w siódmym odcinku z serii Zagrajmy razem w Pokemon Bloody Diamond. To do ostatniego odcinka. Nic się nie zmieniło. Polecimy teraz uleczyć Poki. O, i spotykamy Don przy okazji. Versus Seeker. I Dowsing Machine. Od razu skoro mamy Dowsing Machine, to pokażę wam, gdzie się znajduje jeden itemek. Fuck. Mogłem tak daleko nie przychodzić. Powder Snow. I think so. That will be helped. Nie chcę żadnego Lucky Chanta się uczyć. Nie. Give up. Nie zmieniamy. Mam nadzieję, że nie będzie szybszy i nie... I bardzo dobrze. Bo myślałem, że na początku użyję tego swojego całego Embera, czy czego tam. Nie zmieniamy, trzeba expić Pokemony. 70 HP ma? Nieźle. Bo ile reszta Pokemonów ma HP? Victorious to raczej osiągnie to 70. Kaca też. Ale to i tak jest Smoczum, pierwsza ewolucja, reszta to są drugie ewolucje, więc... Super Potion. Git. Możemy lecieć dalej. A chuj mi tam. Ale wszystkie te małe Pokemony. Cieszmy się z małych rzeczy, bo znów na szczęście w nich. Cieszmy się z małych. Tak, i powiedział to facet. Wiem, przerażające.
I co, i co, i co? Kurde. Myślałem, że z 200 expa da. Pamiętam, że gdzieś tutaj był itemek, tylko nie pamiętam gdzie dokładnie. Tutaj, czyli w dobrej linii. I tak, rare candy znaleźliśmy. Już więcej itemków nie ma, nie ma. Nie ma, nie ma. W sumie mógłbym wrócić do tamtego miasta i tam poszukać itemków. Ale dobra, to zostawmy na kiedy indziej. Tutaj pewno żadnego dobrego Pokemona nie będzie, znając życie. Skorupi! Tu jasne, że... Skorupi to Pokemon. Kurna, właśnie się boję. No nie. A śpisz, mato. Zaraz sprawdzę na necie Skorupi to jaki typ. Dobra, jestem z powrotem. Mogę bez problemu użyć Powder Snow. Dobrze, zmisował, błagam. Jest! I hope that will be helped. Git, czerwone HP. Złap się, błagam, złap się. Trzymamy kciuki. Raz, dwa, trzy. Jest! Skorupi złapany. Jak nazwę skorupię? Wiem, jak ją nazwę. Ma te długie takie szczypce, więc nazwę ją zręczna. Że nie ma polskich znaków, to to będzie zręczna.
I możemy użyć w ten sposób. A, od kiedy, kurna? Dobra, nieważne. Nie interesuje mnie to. Super Repel. Dobra, minęliśmy go. O, chyba już wiem, dla kogo będę dawał. Poison Barba. Barbra Streisand. W sumie muszę zatrzymać Knacę. Tak właśnie pomyślałem. Gdyż nie będę miał Pokemona silnego przeciw wodnym Pokemonom. A Knace się nada idealnie. W sumie idealnie by się nadał tu też ten jakiś elektryczny Pokemon, ale nie, to nie. Ale że nie mam. Nie, zostawiamy ciebie w walce. To co ty sobie myślisz? <clears throat> Muszę się napić wody jak zwykle. O! Trzeba nauczyć naszego kochanego Knacę Flesza zamiast Poison Stinga. Tak. Knaca Flash. Matka ją chyba skrzywdziła, nazywając ją Knaca. Zobaczmy, jakie będę miał szczęście. Żadnych tutaj itemków. Tutaj może. Co? Kurde, muszę naokoło przejść. A tym Pokemonem jest Graveler.
W sumie Pokemon lepszy od... Boję się, żeby... Kurde. Nieważne. Nie było tematu. Ale 29 poziom. Mogę użyć Rare Candy. Tak! Gold is evolving! Chcę się nauczyć jakiegoś ataku? Nie? Zobaczmy, ile HP ma. 86. Git. U mnie chyba już żadne Pokemon nie będą ewoluowały, czy będą. Czaszkowa, teraz czaszkową będę expił. Oż ty. Bidów, tak? Bidów, nie? Kurna. No i z Gold będzie się dzielił expem. Fuck. Kurna, właśnie tak wiedziałem. Nie chciałem tego użyć. Chciałem headbuta. Fuck, zanim teraz wybiję. Gdybym przekazał od razu. Ale nie. Musiałem tak to zrobić. Dlatego... Jinx. Item take. Tak, wiem, ty też chcesz walczyć. Też chcesz walczyć. Buneary. Na Buneary to jest Pokemon chyba... Nie, to jest Pokemon zwykły. Z tego co pamiętam. Tak. To jest Pokemon zwykły. Nie no, chcę znaleźć jakiegoś lepszego Pokemona ziemnego, gdyż Czaszkowo nie jest wystarczającym Pokemonem dobrym ziemnym. O, TM. Cóż za nowość. Tam jeszcze jakiś temek jest. Teraz to spieprzaj. Boomerang.
It's super effective. Mogłem użyć w sumie tego na Gravelera. Bym miał Gravelera. A później bym miał Golema. Ale nie. Headbutt. Też Headbutt tutaj się przyda. Bo to Pokemon jest latający, więc i tak by nie podziałało. Żebyś nie musiał chodzić. Z Diego się bije. Diego. Juan Diego. Jep. Jep. Najlepszy chyba odcinek. Ze wszystkich ten. Nie tracę żadnego Pokemona. Wszyscy. Jednego nawet zyskuję. A sprawdzę tylko coś. Nie no właśnie, w tym momencie, w którym chciałem coś sprawdzić, wywaliło mi neta. Nie no, bo chyba... O. Bo mi się wydaje, że ten... Że Drapion po ewolucji jest tym... Jak on się kurna nazywa? Znaczy... Skorupi po ewolucji jest Drapionem. I mi się wydaje, że Drapion jest Pokemonem tym. Kurna mać. Ziemno... Trującym. O. Tego słowa mi brakowało. No nie, nie Focus Energy. Ale się namiałem tą czaszkową. O, ciecie. Ale ty już nie popełnisz tego błędu, prawda? Gibu! No to Gibla mogłem zdobyć, a nie, kurna, nie. Ice Fang. No jasne, co krok niech coś będzie. Watergun.
Dobra, uciekamy, bo nie chcę mi się go bić. Bo on ma za dobrą obronę. No jasne, golem! 5 golemów niech mi tutaj wyskoczy. No ja, ty, 18 golemów. O, właśnie net mi się pojawił, więc mogę sprawdzić. W sumie za czaszkową wsadzimy drapiona. Bo co mi tam w sumie? Teraz to takie Pokemony wyskakują, no dzięki ty. Nie skorzystam. Gdyby wcześniej takie Pokemony wyskakiwały, to czemu nie? Ale teraz coś weź się... Spieprzajcie ode mnie. Nie ma żadnego itemka, na serio. Z tego co pamiętam, to tutaj chyba był jakiś itemek, czy nie? Nie było? Nie, nie było. Tutaj był, wiedziałem. I know it. To najpierw... Z tobą zawalczymy. Spoko. To Bite chyba tutaj będzie najlepszy. Ho, ho, ho. Shinx zmieniamy na Shinxa. Shitsa. Headbutt. Znając życie sparaliżuje nas. O, nie sparaliżowało. Bite.
Fajnie. Nie. Błagam. Zabij go tym. Dzięki. Uuu. Level 27. 27. Level. Dobra, nie chcę mi się już bić z tymi tutaj Pokemonami. Możemy wyjść stąd. Mhm. Wyjść. Spoko, but how? Mnie to jebie. Jak stąd wyjść? Cholera. Dobra, pobiegniemy na... Fuck. Gastly Geodude. A u mnie do walki wyjdzie Kaca i ten. Dobra, idealnie. Ty pogryziesz Gastly'ego, a ty zabijesz Geodude. Dobra, dzięki. Fajnie się z wami pracuje, koledzy. Gastly. A ten Bronzor. Bite Bronzora. A ty Magical... Nie, nie Magical Leaf. W sumie nie masz wyjścia. Pomimo, że to nie jest super efektywne, to i tak ciebie zmiażdżyła. Jeszcze jeden Pokemon, Gastly. Ale różnorodność Pokemonów. O, może przed tym pojedynek Kaca wbije poziom, czy nie? Nie, nie wbije. Szkoda. Tutaj coś musi być. Wiedziałem. Dobra, wychodzimy z tej jaskini. Bo tak być nie może. Idealnie. Idealniaście.
Nie, Growlithe'a, nie chcę z Growlithe'em się bić. Spieprzaj, dziadu. I chyba na tym skończymy nasz odcinek dzisiejszy. Znaczy dzisiejszy. Ten odcinek, bo dzisiejszy to nie. Bo jeszcze jeden zaraz nagram. Od razu, od ręki. Tylko troszeczkę podekspię Pokemony. Albo w sumie nie będę ekspił. Deposit. Deposit. W raju depozytujemy. Kogo już mamy w raju? Kombi Electric Swillow. Bierzemy zręczną do drużyny. Zobaczmy, jakie zręczne ma, jakie w ogóle ma. Bo to chyba Pokemon opierający się bardziej na atakach fizycznych, te Drapion. Więc mam nadzieję, że będzie miał jakąś naturę taką fizyczną. Summary. Adamant. Zaraz sprawdzimy. Powiem tak. Lepszej natury znaleźć nie mogłem. To chyba jest najlepsza natura, jaką znalazłem. Aha, no tak. Register. Bo ja tutaj nie... Od razu trzeba zmienić bieg. Schodzimy. A więc do zobaczenia w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy razem w Pokemon Bloody Diamond. Subskrybujcie, komentujcie i lajkujcie. Narka.